Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was przepiękną poduszkę ozdobną, która jest z wiosennej kolekcji. No wygląda przepięknie, popatrzcie, na białym tle mamy tutaj polne kwiaty. Na początku myślałam, że ona ma tutaj taką zieloną obwódkę, ale z drugiej strony ta poduszka jest w kolorze zielonym. Do tego wykonana jest z takiego aksamitnego materiału, który jest bardzo miły w dotyku. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a wymiary mamy tutaj trzydzieści pięć na pięćdziesiąt centymetrów. Kochani, w dzisiejszym odcinku z wiosennej kolekcji będę miała dla Was jeszcze szklanki oraz figurkę w kształcie jaskółki. Oprócz tego znalazłam jeszcze metalową szkatułkę, szklaną klepsydrę. Pojawiły się też kolejne przepiękne zasłony. Mam też dla Was kolejny hit do ogrodu i będzie to osłonka w kształcie filiżanki. Ale hit odcinka znalazłam na sztucznych kwiatach i będziemy mieli sztuczne kwiaty w doniczkach w kształcie ust oraz kaloszy. Więc zostańcie ze mną do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od przepięknej metalowej szkatułki, chociaż równie dobrze można by było ją nazwać koszyczkiem, ponieważ boki ma wykonane z takiej siateczki, a sama pokrywka też ma wycięty taki wzorek. No wygląda przepięknie, do tego uchwyt jest w kształcie diamencika. Kosztuje ona piętnaście złotych i będzie to idealna opcja na prezent. A obok kolejna metalowa nowość i tym razem jest to podstawka, która jest w kolorze złotym. Do tego jest taka prostokątna, ale jak widzicie te boki ma takie zaokrąglone. Taka podstawka oczywiście idealnie sprawdzi się na świeczki. Kosztuje ona piętnaście złotych, a wymiary mamy tutaj niecałe trzydzieści centymetrów na dwanaście i pół. A teraz kolejna perełka z wiosennej kolekcji i jest to szklanka, która ma taki delikatny nadruk, e, stokrotek. Do tego ma taki prosty kształt i bardzo ciekawy uchwyt, bo jest taki malutki. Od razu Wam powiem, że mi osobiście nie za wygodnie trzymało się za ten uchwyt i wydaje mi się, że on jest po prostu zbędny. Ale wiecie, jest to coś nowego i dzięki niemu możecie sobie na przykład zawiesić tą szklankę na haczyku. Ogólnie szklanka prezentuje się bardzo ładnie, kosztuje tylko dziesięć złotych, a pojemność mamy tutaj czterysta pięćdziesiąt mililitrów. A teraz, kochani, hit odcinka. W Pepco pojawiły się figurki ceramiczne do zawieszenia w kształcie jaskółki. Bardzo ładnie jest też wykonana, ponieważ mamy tutaj zarys jej oczu, piór. No powiem Wam, że jedna z fajniejszych figurek. Ona kosztuje tylko dwanaście złotych. Bardzo mi się też podoba jej kształt, ponieważ ona wygląda, jakby tak przelatywała koło nas. Rok temu też mieliśmy takie figurki w kształcie jaskółek, tylko one wtedy miały inny kształt i z tego co pamiętam były jeszcze dostępne w kolorze czarnym, więc ciekawa jestem, czy ona też się pojawi. I popatrzcie, pomimo że ona jest do powieszenia, to tutaj na tej półce też wygląda ciekawie.
A teraz mam dla Was kolejne nowości z kolekcji Kropla Wody i pierwsza jest to szklana klepsydra, która jest taka dwukolorowa. W środku mamy taki klasyczny piasek. Jest naprawdę spora i taka delikatna, no bo oczywiście jest szklana. Idealnie sprawdzi się jako ozdoba do pokoju, ale też ładnie będzie wyglądała na biurku. Jedyne, czego mi brakuje, to jakiegoś takiego ozdobnego pudełka, wtedy idealnie by się sprawdziła też na prezent. Kosztuje ona dwadzieścia złotych. A na dole mamy metalową podkładkę, która jest w kolorze czarnym, do tego ma taki nieregularny kształt, kosztuje dwanaście złotych. A na dole kolejny hit tej kolekcji i tym razem są to uchwyty do szafki. Jak widzicie, są naprawdę spore, metalowe, w kolorze srebrnym. Do tego jeszcze nie są takie gładkie, tylko mają tutaj takie dziurki, przez to to się tak ładnie mieni. W zestawie mamy dwie sztuki i kosztują one dwanaście złotych. Już chciałam iść dalej, ale z tej kolekcji mamy jeszcze ramkę na zdjęcia. I kochani, to nie jest nadruk, tylko ona jest obita takim materiałem. Kosztuje piętnaście złotych, jest na zdjęcie o wymiarach dziesięć na piętnaście centymetrów i duży plus, że jest zabezpieczona folią. A teraz, kochani, kolejny hit dzisiejszego odcinka i jest to obrazek trzy D. Mamy tutaj poprzyczepiane wazoniki, do nich takie sztuczne kwiaty i napis Witajcie w naszym domu. Bardzo ładne połączenie białego i kremowego. Obrazek kosztuje tylko dwadzieścia złotych i powiem Wam, że ten obrazek to jest idealne przedstawienie mojego mieszkania, czyli krem, drewno i biały kolor. To jest dokładnie moja estetyka. A propos drewna, to mamy nową drewnianą ramkę na zdjęcia, która kosztuje tylko piętnaście złotych, a jest naprawdę spora, bo wymiary mamy tutaj trzydzieści na czterdzieści centymetrów. Duży plus też za kolor tej ramki, ponieważ zazwyczaj drewniane ramki w Pepco są o wiele jaśniejsze i mi osobiście te jaśniejsze bardziej się podobają, ale fajnie, że jest wybór. A teraz mam dla Was przepiękną ozdobę do zawieszenia i jest to taki malutki stroik na metalowej obręczy. Jest on w kolorze złotym, mamy tutaj napis Hello. Do tego na dole mamy jeszcze poprzyczepiane takie drobne kwiatuszki, jest to gipsówka i takie liście. Jak widzicie, ta ozdoba na dole jest do poprawienia, ponieważ no w transporcie niektóre kwiatki się poprzesuwały. Ja bym tutaj jeszcze troszeczkę dołożyła. Ta ozdoba idealnie Wam się sprawdzi do okna, ale też przez to, że mamy tutaj napis Hello, to też świetnie będzie wyglądała na drzwiach. Bardzo mi się też podoba połączenie kolorów, ponieważ mamy tutaj złoty, biały i taki ciemnozielony, który nawet wpada w czarny.
A teraz mam dla Was, kochani, nowe zasłony. Na początek te z piwonią, które Wam jakiś czas temu pokazywałam. One są bardzo przezroczyste, więc raczej tylko do ozdoby i okna sobie nie zasłonimy. Ale teraz pojawiły się jeszcze jedne. Też mają nadruk piwonii, nawet zastanawiam się, czy to nie jest dokładnie ten sam. I tym razem są już wykonane z takiego grubszego materiału, więc spokojnie zasłonicie sobie okno i po drugie też materiał będzie się ładnie układał. Są wykonane na takich metalowych kółeczkach, kosztują osiemdziesiąt złotych, mamy tutaj dwie sztuki, a rozmiar ten standardowy dla Pepco, czyli sto trzydzieści pięć na dwieście sześćdziesiąt. A na dole mamy kolejne wiosenne zasłony i tym razem na szarym tle mamy tutaj wyszyty nadruk kwiatów i liści. Bardzo podobne zasłony kiedyś mieliśmy dostępne, ale tam wtedy były tylko liście, nie mieliśmy żadnych kwiatków. Tym razem mamy tutaj zasłony, które nie mają tych metalowych kółek, tylko mamy tutaj tunel. Te już nie są wykonane z takiego grubego materiału, ale też nie są takie do końca prześwitujące. Też mamy tutaj dwie sztuki w cenie osiemdziesięciu złotych, ale te są troszeczkę większe, bo wymiary mamy tutaj sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt. A teraz, kochani, kolejny hit odcinka i tym razem są to malutkie, sztuczne kwiaty, które mają doniczki w kształcie kaloszy. Kosztują tylko dwanaście złotych. No powiem Wam, że te sztuczne kwiaty to są bardziej takie bukieciki, więc, e, takiego efektu nie robią, ale te kalosze są po prostu genialne. Mamy aż trzy wersje do wyboru. Mi osobiście najbardziej spodobały się te drugie biało-różowe. Do tego są takie drobniutkie kwiatuszki. Zastanawiam się, czy dałabym radę wyciągnąć te sztuczne kwiaty z tych doniczek i zrobić z nich takie malutkie wazoniki. Tylko oprócz tych sztucznych kwiatów mamy jeszcze tutaj wysypane kamyczki, które są zalane klejem, więc bałabym się, że po prostu uszkodzę te doniczki. Ale ogólnie świetny pomysł i ciekawa jestem, czy pojawią się takie duże doniczki. Chętnie bym sobie taką kupiła. A u góry mamy jeszcze kolejną sztuczną roślinkę, tym razem w doniczce w kształcie śpiącego psa i kosztuje również dwanaście złotych. Kochani, zapraszam Was teraz na ogród i na początek kolejne skrzaty do ogrodu. Tym razem one chyba wyglądają dokładnie tak samo jak te wcześniejsze, tylko są o wiele mniejsze. Kosztują dziesięć złotych. U mnie na razie pojawiła się tylko dziewczynka, ale chłopczyk też pewno na dniach się pojawi.
Mamy też kolejną nowość na metalowych osłonkach i tym razem mamy tutaj taką jakby w kształcie filiżanki, ponieważ mamy tutaj uchwyt i spodek. Kosztuje ona piętnaście złotych i chyba z tych wszystkich jest na razie największa. Do wyboru u mnie była w kolorze zielonym albo kremowym, ale biorąc pod uwagę, że reszta też jest dostępna w kolorze różowym, to albo się sprzedała, albo na dniach się pojawi. Wróciły też te osłonki, które mają uchwyty na balustradę, one kosztują tylko cztery złote i tak jak reszta są dostępne w trzech kolorach. A na dole mamy coś ciekawego, jest to taka miniaturowa, rozkładana szklarnia, chociaż bardziej jest to takie zabezpieczenie dla jednej rośliny, ponieważ jest w formie takiej kostki i wymiary mamy tutaj sześćdziesiąt na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. Kosztuje trzydzieści złotych, jest oczywiście wykonana z przezroczystej folii i oczywiście mamy tutaj zameczki, więc możecie sobie ją otworzyć albo zamknąć. A na koniec mam dla Was jeszcze jedną perełkę z kolekcji walentynkowej i tym razem mamy tutaj sztuczne kwiaty w doniczce w kształcie ust i ten zestaw kosztuje tylko dwanaście złotych. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, mamy też dzisiaj Dzień Dziadka, więc chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzę wszystkim dziadkom dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń i oczywiście pociechy z wnuków. Mam nadzieję, że ten dzień spędzicie jak najlepiej. Mam nadzieję, że u Was też tak świeci słoneczko jak u mnie. Pomimo że jest bardzo zimno, to powiem Wam, że przez te słoneczko aż się chce wyjść z domu, więc biegnę dla Was coś nagrać, plus jeszcze zrobię sobie zakupy do domu. Kochani, jeszcze raz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.